Trzeba bardzo uważać, w jakim środowisku się znajdujemy, dlatego że niestety, i to jest moja obserwacja, ludzie czasem ciągną innych w dół. Jeżeli ty próbujesz coś zmienić w swoim życiu, to wcale nie jest tak, że ludzie wokół ciebie coś próbują zmienić. Częstą strategią radzenia sobie z niepowodzeniami jest obwinianie świata o problemy. I tutaj nie chodzi mi o to, żeby osądzać innych ludzi, którzy tak robią. To może oni nie mają zasobów energetycznych, żeby sobie inaczej z obecnie swoją sytuacją życiową radzić. I to jest normalne. Tak, tacy wszyscy jesteśmy. Każdy z nas jest trochę taki, że ma jakiś pewien swój zasób energetyczny, gdzie może powiedzmy proaktywnie coś próbować zmienić, a czasem nie mogąc zmienić, bo po prostu nie mamy takich zasobów, nie mamy takiego, nie wiem, układu nerwowego, za dużo nam się w życiu dzieje, nie radzimy sobie z tym i to jest okej, to jest normalne. I wtedy na przykład wpadamy w takie pochmurne gadanie, w cynizm i często my się wentylujemy przy innych i mówimy to, tak? Ale to powoduje, że inna osoba, która ma pewną nadwyżkę energii, może czuć, że wokół ciebie są osoby, które ci mówią co chwilę, nie, to bez sensu, to ci nie wyjdzie, weź po co, weź tam nie przesadzaj, dzisiaj to IT to już się nie da wejść, kiedyś to było, teraz to już na pewno nie i tak dalej. Więc trzeba być bardzo ostrożnym, kim się otaczamy i często jeżeli nie możemy zmienić, jak dana osoba się zachowuje, to po prostu spróbujmy zwiększyć dystans i spędzać z tą osobą znacznie mniej czasu. I to jest dosyć ważne. Naprawdę widzę po sobie, że dużo zależy od tego, w jakim środowisku my się znajdziemy. Jak pracowałem w Customer Service, to miałem problem z tym, że ja próbowałem zrobić coś więcej, a widziałem, że większość osób było, praca jest do dupy, praca jest bez sensu. O Boże, znowu poniedziałek, nareszcie piątek. I nie mówię to w takim sensie, żeby teraz wychwalać pracę jako taką, chociaż uważam, że praca jest bardzo ważną częścią naszego życia, ale mówię to w kontekście tego, kim się otaczamy. Jest mi o wiele trudniej być zmotywowanym, jeżeli grupa, która mnie otacza, mówi, że to jest bez sensu. Tak jesteśmy biologicznie urządzeni, z tego co wiem, że jednak kierujemy się trochę tą logiką grupy, więc jeżeli mamy taki problem, to próbujemy zmienić grupę albo się od niej zdystansować, spędzać z nią możliwie mało czasu. I wreszcie trzecia rzecz, o której chciałbym powiedzieć, i to może się wydawać jakieś takie banalne, ale my nie jesteśmy robotami.
Jesteśmy ludźmi i to oznacza pewne zależności od czynników zewnętrznych. I to są czasem czynniki bardzo proste, które pomijamy. Na przykład chcemy bardziej przycisnąć, więc kompletnie pomijamy naszą sferę fizjologiczną, czyli jemy shit. Nie śpimy w ogóle, bo w ogóle po co? I tacy jesteśmy w tym tacy studenccy, nie? Że po co spać w ogóle tutaj ja pocisnę i będzie zrobione. I później mamy takie coś, że na przykład pocisnęliśmy 2 dni i się zastanawiamy, czemuż mi się nie chce? Czemu to wszystko jest takie bez sensu? Czemu to w ogóle do dupy jest ta inicjatywa? W ogóle świat jest bez sensu. I to też, ja nie wiem, czy to można nazywać wypaleniem, ale wielu z nas czuje coś takiego. I to czasem wynika z tego, że ewidentnie nasz organizm, nasze ciało po prostu nie daje rady przy tych możliwościach fizjologicznych i tych zasobach, które sobie serwujemy, nie daje rady zrobić więcej. I tyle. I trzeba po prostu skalibrować swoje możliwości na to, co jesteśmy w stanie osiągnąć. I nie oglądać się na innych, bo jeżeli na przykład patrzysz na mnie, to możesz mieć kompleksy, nie? Nie chcę tego mówić w jakiś pyszałkowaty sposób, ale możesz sobie myśleć, że też bym tak chciał, tobie to łatwo powiedzieć. Wiesz co, no mi to zajęło 1,5 roku, nie? Żeby swego czasu zmienić pracę. Pamiętaj, że jak zmieniłem pracę, to praktycznie zarabiałem tyle samo, co w customer service ze względu na strategię, o której mówiłem. Więc to nie jest takie wszystko proste i jesteśmy też w różnych fazach naszego życia, także trzeba się zastanowić, czy mamy możliwości tak dużo dać z siebie, ile byśmy chcieli. Bo my mamy pewną wizję siebie, która jest czasem oderwana od rzeczywistości, nie? I ta wizja zakłada po prostu, że my ciśniemy 12 godzin dziennie, albo że przychodzimy z pracy i będziemy się 3 godziny dziennie uczyć. I jakby w ogóle w tej wizji wycinamy, że my musimy zjeść, spotkać się z kimś, obowiązki jakieś odpocząć i tak dalej, nie? Tylko my mamy takie, nie, to się musi wydarzyć teraz, więc 3 godziny dziennie cisnę. A nie potrafimy zaakceptować tego, że to po prostu potrwa trochę więcej czasu. To po prostu muszę robić spokojniej, wolniej, może bardziej regularnie. I każdy z nas ma trochę inne podejście do tego. I ja na przykład czasem miewałem takie podejście sprintów, że cisnę 2-3 dni, odpoczywam 2-3 dni, nie robię nic. I znowu cisnę 2-3 dni, odpoczywam 2-3 dni, nie robię nic. I to się sprawdzało, ale Ważne jest, moim zdaniem, żeby po prostu zrobić krok wstecz wobec miejsca, w którym się znajdujemy, szczególnie jeżeli zobaczymy u siebie te trzy objawy. Przypomnijmy. Syndrom oszusta, poczucie pustki i cynizm i wyczerpanie emocjonalne. Jeżeli to czujesz, to nie jest tak, że świat jest problemem. To nie jest tak, że ty jesteś problemem. Po prostu proces przejścia z jednego miejsca do drugiego miejsca albo proces twojej codzienności jest źle ułożony. Tutaj coś generalnie procesowo jest nie tak. Może za dużo od siebie wymagasz, może to źle środowisko i tak dalej, ale musisz zrobić sobie krok do tyłu. I moim zdaniem ten krok do tyłu i robienie tego kroku do tyłu w miarę regularnie jest bardzo ważne, żeby z jednej strony nie utonąć w poczuciu bezsensownej codzienności, która donikąd nie zmierza, ale puśćmy sobie serial i zapomnijmy o tym, oraz w poczuciu chorej ambicji w tydzień zmienię swoje życie i po prostu wejdę na kompletnie nowy level. I jednego i drugiego trzeba unikać. To tyle. Daj mi znać w komentarzach, jakie są Twoje doświadczenia w tym temacie. To będzie ważne, myślę, nie tylko dla mnie, ale dla innych, którzy też oglądają ten odcinek. Do zobaczenia.